Mikołaj Gwoździowski, witam Państwa w sierpniu na półmetku wakacji. Część z nas urlop ma już za sobą, inni wypatrują go z niecierpliwością, a może w przyszłości już niebawem wszyscy będziemy na urlopie, bo w pracy zostaniemy zastąpieni przez sztuczną inteligencję. Czy taki scenariusz jest możliwy? Najlepiej wie o tym mój dzisiejszy gość, ekspert w dziedzinie A I, pracujący z nim na co dzień, Kamil Pionkowski.
Cześć Mikołaj, witam Państwa serdecznie.
Witam.
Dziękuję za zaproszenie. Bardzo chętnie porozmawiam o tym temacie, bo jest raz, że jest mega ciekawy, gdzieś tam jest moją pasją, a myślę, że wiele osób się zastanawia nad, nad tymi rzeczami.
Bar- mhm. No właśnie, ja też się zastanawiam. Dwa lata temu rozmawialiśmy tutaj po raz pierwszy. Wtedy mam wrażenie, że Chat G P T, takie narzędzie, dopiero tak raczkował, był używany nie tak powszechnie jak dziś, bo dziś no też mam wrażenie, że dla niektórych użytkowników jest kimś w rodzaju przyjaciela wręcz i takiego powiernika i asystenta. Powiedz, czy my w ogóle dobrze korzystamy ze sztucznej inteligencji?
No tutaj mam złą wiadomość niestety, ale y, obserwuję wiele różnego rodzaju grup dyskusyjnych, for y, i, i widzę tam właśnie takie, taką niekonsekwencję trochę w, w korzystaniu z tych narzędzi.
Mhm.
Może na przykład w kontekście tego czata G P T na razie.
Mhm.
E, musimy pamiętać, że to jest po pierwsze model językowy. Oczywiście on się rozwija i, i zdobywa coraz więcej różnych umiejętności typu analitycznych. Właściciele wprowadzili też możliwość generowania obrazów, ale pamiętajmy, że dalej to jest model językowy do tworzenia tekstu.
Mhm.
I ja zawsze radzę wszystkim, żeby używali tych narzędzi zgodnie z ich przeznaczeniem, czyli właśnie w kontekście czata raczej, żeby tworzyć tam tekst, ewentualnie analizować jakieś, jakieś rzeczy, ale odradzam tworzyć w nim obrazy na przykład. Można to zrobić oczywiście, efekt jest moim zdaniem słaby, są na przykład, tak, ale też w ogóle też styl tych obrazów jest często taki komiksowy, karykaturalny, przerysowany, a są do tego inne narzędzia, które na przykład potrafią tworzyć już mega po prostu, nie wiem, piękne fotografie, pejzaże, twarze, już nie ma tych palców, bo po prostu te narzędzia się w tym specjalizują i do tego zachęcam.
Sześć palców, trzy dłonie i tak dalej. Mhm. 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 Skoro model językowy, to też chyba warto odpowiednio operować tym naszym językiem, żeby nasze komendy były jak najbardziej, jak najlepiej sprecyzowane, tak?
Tak, dokładnie, to jest klucz. Właśnie ja ym, obserwując ludzi, jak korzystają z czata, ym, jestem w stanie powiedzieć taką tezę, że my w ogóle jako ludzie bardzo słabo się komunikujemy.
Mhm.
Mhm.
Bo to wychodzi właśnie. Jakby ja patrzę na czata jako na jakby takie troszeczkę najmądrzejsze narzędzie, które przeczytało, podejrzewam, już cały internet, wszystkie artykuły, publikacje naukowe i tak dalej. I naprawdę to narzędzie jest turbomądre, tak można by uprościć. I jeżeli nie dostajemy od niego tego, co chcemy i się frustrujemy, to raczej szukałbym um, przyczyny w nas. Czyli właśnie niezbyt konkretny prompt, to zapytanie, e, niedoprecyzowane e, i tak dalej, i tak dalej.
Mhm.
Ja zachęcam do, na przykład do takiego podejścia, które mm, iteruje jakby zapytanie, tak? Czyli jeżeli na przykład zadamy jakieś pytanie i nie dostaliśmy e, odpowiedzi takiej, jakiej chcemy, to spróbujmy zrozumieć jakby w jaki sposób y, to pytanie zostało odebrane y, i, i spróbować się do tego dostosować. Aha, on pomyślał, że ja chcę to, a mi tak naprawdę chodzi o coś innego, no to napiszę to teraz. Chodziło mi o to i o to, uwzględnij ten i ten aspekt, skup się na tym i na tym.
Mhm.
E, jeszcze fajnie zawsze jest podać kontekst, na przykład, nie wiem, dostałem wczoraj negatywny komentarz w Google Review, e, potrzebuję na niego odpowiedzieć, ale na przykład e, szargają mną emocje, no bo wiadomo, to jest emocjonalna sprawa. I tutaj na przykład A I ma ogromną przewagę, bo można go poprosić, żeby odpowiedział, nie wiem, stanowczo, ale kulturalnie.
Mhm.
I on to zrobi naprawdę świetnie.
Skoro jest taki mądry, to do czego najbardziej mogłoby nam się A I przydać, ale też w taki sposób, żebyśmy my, korzystając z niego, nie cofali się w rozwoju?
Mhm, to bardzo dobre pytanie. Znaczy, ja jestem zwolennikiem takiego nurtu Human plus A I, czyli nie y, głoszenia, że A I zastąpi człowieka, bo to się nie wydarzy.
Mhm. Mhm.
Jakby, no, to jakby ludzie nie dadzą tego zrobić przede wszystkim, ale też nie ma takiej potrzeby. A I ma nas odciążać. Y, można patrzeć na A I jak na takiego asystenta, który po prostu ściąga z nas takie y, nudne, powtarzalne rzeczy. Y,
Jak na przykład?
Jak na przykład, no ja, ja na przykład prowadzę podcast biznesowy Druga Strona Sukcesu i na przykład jak mam transkrypt z nagrania takiego odcinka, no to proszę go, żeby znalazł na przykład dwadzieścia ciekawych momentów pod kątem na przykład biznesowym, które coś wnoszą dla mojej grupy odbiorców, jakieś porady, fajne historie.
Mhm.
I naprawdę on to świetnie robi i ja raz, że nie muszę oglądać całego odcinka jeszcze raz, no bo normalnie to by się tak, tak trzeba było zrobić, ewentualnie przeczytać transkrypt, no on to robi za mnie w parę sekund i robi to naprawdę dobrze.
Czyli po prostu oszczędność czasu.
Zdecydowanie tak. Ja przynajmniej tak staram się na to patrzeć. To jest taki, taki najtańszy na świecie asystent. Napisanie maila, sprawdzenie gramatyki na przykład, Już nie trzeba robić tego samemu. Wystarczy wkleić, przekleić maila i, i, i czat to zrobi. Może nawet zasugeruje jakieś poprawki. Jeżeli piszemy jakiś oficjalny mail, no to on zasugeruje, na przykład tutaj no jest niezbyt oficjalnie, użyj innego sformułowania, takiego i takiego.
Mhm. Powiedziałeś, że jest turbo mądry, ale nie sądzisz, że też jest turbo groźny? W czym mógłby nam zaszkodzić?
Hmm. Nie patrzyłem tak nigdy. Na pewno trzeba z tych narzędzi korzystać rozważnie.
Mhm.
Troszkę się po prostu, wydaje mi się, te, to zadanie człowieka się zmieni z takiego robienia tasków na bardziej myślenie strategiczne, co ja akurat uważam za coś dobrego, ale właśnie trzeba uwa- uważać, żeby no, zachować tą taką świadomość, światłość umysłu, pracę umysłu, no bo to w długiej perspektywie może negatywnie zadziałać na ludzkość, jeśli będziemy wszystko, każde zadanie jedno po drugim ym, zrzucać do czata.
No właśnie, bo to jest bardzo kuszące, tak? No bo na przykład wydaje mi się, że może być problem w takim systemie edukacji, tak? No uczniowie dzisiaj są zwolnieni z zadań domowych, ale no, jeśli to wróci, chociaż no, też patrzmy na studentów, którzy mają no, wiele takich prac do wykonania, no to jeśli będziemy tak ciągle prosić o pomoc e, tego naszego przyjaciela już, <laughs> czata, no to trudno będzie mm, przestać z niego korzystać.
W ogóle sektor edukacji jest bardzo ciekawym sektorem pod kątem A I.
Mhm.
E, Pewne jakby metody teraz nauczania, wydaje mi się, że powinno się trochę ym, zredefiniować, no bo, no bo ten A I już jest z nami i on zostanie.
Mhm.
Pisanie rozprawek, tekstów, no i jest to pod dużym znakiem zapytania. Tu zawsze trzeba jakby zadać sobie takie dwa pytania. Co chcemy przyspieszyć i co możemy przyspieszyć, żeby to jeszcze miało ten taki ludzki charakter, a gdzie my powinniśmy jako człowiek y, właśnie dodać tą swoją myśl, swoje wyczucie, swoje emocje. Tak, tak bym ja na to patrzył.
Mhm. Takim zagrożeniem niewątpliwie są też fake newsy, no nie tylko w postaci tekstów, ale już nawet wideo. Nie wiem, czy widziałeś ten zlot motoryzacyjny, który nigdy się nie odbył. To zostało wygenerowane wideo właśnie z jakiegoś tam zlotu w jakimś państwie, gdzie były wypowiedzi e, uczestników tego zlotu i no to, to nie byli ludzie, ale wygląda to bardzo realistycznie. No ale właśnie, takie fake newsy, no, no często są też wykorzystywane przez polityków. No ale czy to nie jest najlepszy mom- moment, aby ci tacy światowi politycy wprowadzali już jakieś regulacje prawne pod tym kątem?
Regulacja regulacjami, potrzebujemy narzędzi, które będą z tym walczyć, ale to jest bardzo ciężka wojna.
Mhm.
To jest wojna A I kontra A I. Ja tak widziałem dużo już różnych fake newsów i zdjęć, które na przykład grają na ludzkich emocjach i zbierają bardzo dużo lajków.
Mhm.
Na pewno apeluję do tego, żeby być po prostu ostrożnym i, i po prostu samemu analizować, czy coś jest pra- prawdziwe, albo zdać sobie sprawę, że coś może nie być prawdziwe. Żeby bardzo, bardzo ciężkim case'em jest na przykład klonowanie głosu.
Mhm.
Jakby ta metoda na wnuczka ewolu- ewoluowała w to, więc to jest na przykład bardzo duże zagrożenie, no bo tutaj już babcia jakaś może naprawdę łatwo dać się oszukać, bo ten głos jest bardzo łatwo sklonować.
Mhm. No właśnie, tutaj by jakieś regulacje były potrzebne. Wspomniałeś, że pracujesz ze sztuczną inteligencją. No to jak już jesteśmy przy pracy, to przedstawiciele jakich zawodów szczególnie powinni obawiać się o swoje stanowiska w przyszłości? Kto może być no, najbardziej zagrożony?
Z tego, co ja teraz obserwuję, to wszelkiego rodzaju graficy, ale to też, to też nie jest tak, że oni zostaną zastąpieni.
Mhm.
Oni po prostu muszą zmienić model swojej pracy, najlepiej na taki, który wykorzystuje te narzędzia. Bo dzisiaj już nie musimy tworzyć sesji, e, tylko możemy na przykład wziąć zdjęcie, wygenerować zdjęcie modelki, zrobić zdjęcie na przykład zegarka po prostu na biurku, na parapecie, gdzie jest dobre światło, gdziekolwiek. A I sobie to wytnie i wrzuci na przykład na ręce modelce. Więc już dzięki temu nie ma potrzeby robienia sesji za kilka tysięcy złotych, tylko po prostu trzeba nauczyć się tych umiejętności i, i to wykorzystywać. A ten szlif grafika zawsze jest potrzebny, bo zawsze te zdjęcia trzeba potem kadrować, różne wymiary zmieniać, to, to jakby to zawsze będzie potrzebne.
Problem też jest z kwestią praw autorskich, no bo też e, sztuczna inteligencja bierze się za tworzenie scenariuszy, muzyki, filmów. Co z tym zrobić?
To jest taki problem, że w momencie, kiedy te modele, które są teraz, się uczyły, nie było tych regulacji, więc ciężko do tego podejść.
Mhm.
Ja nie jestem prawnikiem i też nie chcę się wypowiadać na ten temat, ale jest to dość duży problem, no bo te modele już są nauczone i to są nauczone dobrze na tyle, że te modele podejrzewam, że mogłyby tworzyć kolejne po prostu, tak? Czyli dawać y, wkład do coraz lepszych modeli. Niedługo podobno ma wyjść Chat G P T pięć i to może być, to może być też spora rewolucja.
A ty wyobrażasz już sobie swoją pracę bez używania sztucznej inteligencji?
Ciężko by mi było. Znaczy, y, ja dzięki sztucznej inteligencji oszczędzam bardzo dużo czasu. Y, jakby to jest to, że my potrafimy robić te zadania, co sztuczna inteligencja, tylko tak, tak.
No bo my ją nauczyliśmy.
Y, tylko że, o, tylko że nam to idzie dłużej po prostu. I, i no tutaj każdy stoi przed wyborem, może dalej robić po swojemu, po ludzku, w cudzysłowie, Albo wspomóc się, zrobić coś dużo szybciej, no i ten czas poświęcić na przykład rodzinie. To jest taki, uważam, pozytywny aspekt.
A I rozwija się dzięki nam. To my go uczymy, my go rozwijamy, my go karmimy. Ostatnio, nie wiem też czy widziałeś, ale jeden z takich, jedno z takich narzędzi zbuntowało się, e, jeśli chodzi o wykonanie jakiegoś polecenia przez no, swojego tam twórcę. Czy sądzisz, że grozi nam coś w rodzaju buntu maszyn? Czy jesteśmy w stanie e, okiełznać sztuczną inteligencję i żyć z nią w takiej zgodzie?
Mhm.
Właśnie human plus A I, tak jak wspomniałeś?
Mhm. Y, m, m, To jest taka koncepcja Matrixa, prawda?
Jasne, oczywiście, ale no...
<laughs> Nie wiadomo, czy już nie jesteśmy w symulacji, bo też y, oglądam różnego rodzaju filmiki, gdzie, które mówią, że już jesteśmy w symulacji, ale jakby nie ruszam tego tematu.
Mhm. Mhm.
Myślę, że to wymaga bardzo dużej mądrości od nas. Pamiętajmy, bo tak ludzie myślą o A I-u teraz jako o, o jakimś tworze, że to jest jakiś byt. Pamiętajmy, że to jest po prostu na dzień dzisiejszy bardzo zaawansowany i rozbudowany program. Tak jak ten, który służy do wysyłania poczty, czy nasza przeglądarka, to jest program. I teraz na dzień dzisiejszy to my mu wyznaczamy ten zakres. Czy może się zbuntować? No, myślę, że już dzisiaj może logicznie dojść taki program, że jakaś akcja jest niewskazana, ale to jest na, jakby na poziomie logicznym i sugestii. Pytanie, co będziemy robić z tym dalej. Gdzieś tam są rozpisane takie, ktoś kiedyś jeszcze dawno, dawno rozpisał, czego nie powinniśmy zrobić z A I-em, czyli nie powinniśmy mu dać dostępu do internetu i tak dalej, i tak dalej.
Mhm.
Wiele rzeczy już się zadziało. No na razie świat istnieje. Problemem są, myślę, roboty, gdzie one właśnie wtedy się staną trochę tymi jednostkami, które mogą coś zrobić fizycznego.
No dobrze, myślę, że takim morałem, którym warto zostawić naszych widzów, jest to, abyśmy po prostu korzystali z tego, ale rozważnie. Kamilu, bardzo dziękuję Ci za czas i za rozmowę.
Dziękuję bardzo, mi było miło.
No cóż, bez wątpienia jesteśmy w środku rewolucji cyfrowej. A I istnieje, istnieć będzie, ma swoje wady, ale ma też swoje zalety, jak na przykład algorytm, który nakierowuje użytkowników internetu na wartościowe treści. Jeśli Państwo będziecie takich poszukiwali na przykład na takim YouTubie czy Spotify'u i algorytm nakieruje Państwa na kanał telewizji lokalnej T V L, czy też wspomniany wcześniej profil Kamila, to proszę się nie krępować i korzystać z tej podpowiedzi. My, ludzie, tworzymy to dla Państwa. Dziękuję za dziś i zapraszam na kolejne wydanie programu Pytamy Wprost już za tydzień.